No i wchodzę do szkoły, nie? Tam oczywiście, że z daleka widzę tą murzyńską mordę opaloną, nie wiem, gdzie on był, w Afryce czy gdzieś u murzynów, cały czarny Maciuś pierdolony. To gdyby nie te jego inteligentne oczy, to bym go w życiu nie poznał. Na szczęście tego zawsze zdradzi jego bystre spojrzenie. Także od razu do niego podszedłem, mówię: siema Maciuś, siema siema, elo elo, 350, a jak tam spędziłeś wakacje, co tam słychać? Mówię, ile czarnych foczek wyrwałeś, bo słyszałem, że w Afryce byłeś. A on patrzy na niego, on nic, taki trochę przymulony, w oczach ta sama tęsknota za rozumem co u polonistki. Mówię, aha, dobra, trzeba będzie zejść na niższy level, bo na tym to jeszcze nie jesteś w stanie prowadzić dialogu. A to zupełnie tak jak u tych pilotów, nie? Tam jakiś dowódca armii, nie wiem, pułkownik Kołakowski, czy jakoś tak, kurwa, kiedyś się wypowiadał, że współpracował z lotnikami, z pilotami i jak tam na jakichś lotach treningowych tam mówi, dobra, fajnie, egzamin zaliczony, możecie lądować tutaj na tym lotnisku, bardzo proszę i nalegam. No i nie widział żadnej reakcji. Po drugiej czy trzeciej próbie mówi, ląduj kurwa chuju, to od razu wtedy wszyscy lądowali bez problemu, nie? Także ja to samo mam z Maciusiem, jemu trzeba prostym takim murzyńskim językiem tłumaczyć. Te 2 miesiące w Afryce pewnie go jeszcze dodatkowo w tym utwierdziły. Także po szybkim przejściu na nasz taki lokalny slang rozpoczęliśmy dyskusję, a no niestety nie pogadaliśmy sobie.